Siemanka, jestem Super Adek, a dzisiaj gramy z Kezem w C S K.
Siema! Co jest K W?
Oczywiście jak, jak zawsze ładuje mnie milion lat, ale zaraz mnie wczyta pewnie.
My dwa cztery.
Coś mówiłeś? Bo ci przerwałem chyba.
Nie.
Dobra. No i gramy Vertigo, oczywiście moja ulubiona mapa była Vertigo Inferno chyba. O, już jestem. Vertigo Inferno było, dobra, oczywiście jak zwykle. Sprawdzam tutaj. I szesnasty stopień i trzydziesty drugi stopień. No i, i w ogóle widzowie prawdopodobnie Kazusz po tej rundzie wygranej będzie miał rank upa. I, ale nie wiem. No ktoś tam mówił, że jak dostajesz rangę, to ci się ona nie błyszczy w ogóle, a jak jesteś blisko wbicia rangi, to się mega błyszczy i mu się właśnie mega błyszczy ranga. Nie? Dlatego prawdopodobnie będzie miał rangę kolejną. Co to będzie już? Jaka ranga? Silver czwórka, nie?
Silver, Silver cztery, no.
No,
Uuu, jaki ładny skinek, to uspa.
U, uspik. Ja też mam uspika.
A chłopie, y...
Kurde. Wyrzuciłem. Aha, mogę.
Dobra, maka kupuję.
Aha, nie ma tego Faisala. Kurde. Dobra. Nie ma Faisala, powiedziałem, nie wiem czemu. Lagi mam oczywiście jak zwykle.
Leżą.
Gram. Miałem powiedzieć, gram uspem w tej rundzie.
Ej, oni raszują i dostają heada. Oni wychodzą i dostają we dwójkę po...
Dobra widzowie, i ja kupuję teraz kałaszka, trochę zrobiłem awka, tak powiem, o, oczywiście.
No.
Dali sobie, weź sobie coś kup jeszcze.
Uuu, jaki ładny skinek. Ja mam osiem tysięcy już, Adek. Po tej rundzie.
No właśnie, dlatego mówię, żebyś sobie coś kupił. I dobra.
No bo oni raszują bez sensu.
No bez sensu całkowicie. Stoppingu mam oczywiście, tepa mnie.
Czekaj. Flesza rzucam.
Ja nic nie będę czekać.
No. Oni tak... No. Musimy coś szybko strzelnego. Weź Negewa.
<laughs> Nie no, takich chcemy. Dobra, miażdżymy. Wjeżdżam, rozjeżdżam, że tak powiem. Albo wiesz, wiem co zrobię.
No musisz.
Rzucę im tam molo na początek. Żeby nie przeszli. Może wycofają, może coś innego zrobią.
No to dawaj. Tylko szybko, szybko. Szybko, szybko, teraz, teraz.
Jest git. I co teraz zrobicie, chłopaki, robaki?
O, o nie, o.
O kurde!
Weszły mocne działa. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś.
Czekaj. Stój tutaj, tak, tak, dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, odsunę się troszkę, żeby ci nie zasłaniać. Nie podchodź, nie podchodź, bo cię...
Czekaj, ja podejdę i będzie... Na chillku.
Dobra, już znika smoke.
Nie ma.
Wycofany? Gdzie oni są?
I tam są?
Może pomyśleli, że jestem sam.
Jest?
Góra!
Brawo.
Uuu, jaki hedzik poleciał. Dobra, czekaj, ja może wejdę pierwszy.
Biorę Famasa, czekaj.
Jest side tył. Uuu, ma akacza. Kurde, ten mój akacz. Czemu ja im gadałem?
A gdzie?
I do tyłu Był dosłownie na środku, tam z tyłu.
Leży.
Barierka.
Pa, pa, jak lewituje, pa. I trzyma się tylko nogami.
Dobra, ja sobie kupię tego kałaszka też. Dużo kałaszków.
Ja gram twoim kałaszkiem teraz.
No właśnie, wiem. Dobra, pięć czterysta będę miał w prawym górnym rogu, jak, jak się...
A obiłeś go dużo, bo, bo dostał szesnaście tylko.
No.
No szesnaście H P tylko.
W sklepie, w sklepie y, jest w prawym górnym ile mamy kasy.
Uwaga.
Ja będę miał chyba pięć czterysta czy sześć czterysta.
Wróć się tu.
Oj, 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 oj.
Ja nie chciałem cię trafić, bo posadziłeś.
No przepraszam, dobra, biorę ciężkie działa. I tym razem nie chodzi o Negewa. Lekkie działa. Dobra, i cztery trzysta pięćdziesiąt będę miał po tej rundzie.
Dobra, patrz co robię.
Zajebimy. Zobacz, co ja robię.
Aha, dostałem już heada.
Aha, dobra, y, trzeba zmienić taktykę. Może co ty na to...
Nie, bo oni trafili na head. Czekaj, ostatnia runda to dobra.
Dobra, ja... Ej, dawaj dwójka dół idziemy. Ja rzucę flesza i dwójka dół.
Tylko... Ciągle sobie.
Oj, laga dostałem.
Patrz, ciągle tył.
Ciągle tu, dobra. Daj im tam ogień, jakby tu byli.
Wchodzę. Żeby... Plant.
Dobra.
Tą we dwójkę. Yy, rampa, rampa, rampa.
Ajajajaj. Dobra, ale będzie git. Dobra, bo my się za bardzo z nimi bawiliśmy już później. Nie wiem, czy dual bread. Dobra, kupuję dual brety. A po nie no, wezmę tego. Straciłem kaskę na dual bread.
No ale sprzedaj to.
Aha. No dobra. Dobra, biegnę.
Nie są dół.
No jest z Glockiem. Nie wiem, ale wydaje mi się, że go trafiłem raz. Ale nie wiem.
Leży. Mhm.
Trafiłem, r- za siedemnaście go trafiłem.
Ty, bo ja... O, dobra. Blok.
To jest właśnie ten Glock, który mnie zabił. Dobra. Nie raszujemy tym razem jak oni.
Dobra, ja biorę tak.
Bo raz biorę właśnie to, co ty masz, a raz biorę tego, deserta. Ej, pewnie jakbym miał deserta w StatTraku, to miałbym tyle killi na nim.
Czekaj, czekaj, bo. Czekaj. Są tam?
Proszę. Myślałem, że tylko ja jestem pewnie. Ale ładowałem.
No nie wiem, no.
Ładowałem. Dobra, em, to, to co ty miałeś teraz muszę też wziąć. I dawaj we dwójkę.
Nie wiem, ich trzeba raszować. No. Bo z nimi się nie da inaczej, bo ich trzeba raszować tylko.
No właśnie. Chyba żebyśmy wyczekali, oni zraszują i celujemy im od razu heady.
Czekaj. Flash rzucam.
Dobra.
Flasha rzucam i ta, wchodzę do siebie. Leży jeden.
No i nie zauważyłem. Ale dobra. A kałaszka tam masz. Na nim.
Widmo, Steam biorę, dobra. Wybór skinów.
Tym, raz, tym razem wzięli kałaszkę.
Weź, weź M P dziewięć, M P dziewięć weź, mówię ci.
Dobra. I ja pierwszy idę.
I Armora sobie kupię. No idź pierwszy, ja ci rzucę flasha. I leć.
Dobra. No dobra.
Nice, tak? Spoko, spoko, spoko.
Aj, nie zauważyłem. Chciałem kałaszka wziąć.
Spoko, spoko. Ma Galila.
Z- zwaliłem. Chciałem kałaszka sobie podnieść, a on mi nagle wyszedł.
No to był Galil.
A to Galil był, ale to...
Jeszcze raz, jeszcze raz, tak coś, jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz, no dobra. Tylko ja też sobie wezmę flash. Kurde, M-kę kupiłem niechcący. Dobra. Ja tym razem rzucę flasha, dobra?
No rzuć.
Double flash. Some side.
I do...
Side, side. Plantuję.
I know. Aha, na boku jest, na boku. No nie wiem.
Laga dostałem.
To są takie no skille.
Dobra, M-kę chyba, nie? Kurde, mało kasy dostaję. Jeszcze siedemset pięćdziesiąt będę miał.
Idź tam.
Sobie wejdę tu i wejdę sobie może na górę, tego się nie spodziewają raczej. Oj, flesza dostałem, nie wiem, czy to twój, chyba nie.
Nie.
Jest, jest, wyszedł, wyszedł.
Leży tam.
Jeszcze laga dostaję, nie wiem.
Dostaję jakieś straszne lagi, widzowie. Może dlatego, że... Ale gramy chyba dwie rundki albo trzy. Nice. Dwie albo trzy rundki zagramy, raczej dwie. I, ale już teraz będzie raczej lepiej, bo chyba się już wrzucił odcinek na YouTube'a i mogę zamknąć kartę, bo raz tak miałem, że odcinek jest... Miałem nagrany, nie wrzuciłem go, bo zrobiłem giveawaya na Keydropie dla was, ale się dowiedziałem, że trzeba mieć dwieście osób minimum na nim. Y, żeby wygrać i w ogóle słabo go zrobiłem, jest tu typ oczywiście.
U ciebie. Rzucam flasza, rzucam flasza.
Jest drugi jeszcze. I widzowie, nagrałem go i próbowałem go wrzucić, ale nie dość, że on się tworzył z dwie godziny.
No i...
Dwie godziny się przetwarzał i już prawie się wrzucił, ale zaczęliśmy nagrywać z Kezem i po prostu yy, wyłączyłem tą kartę niechcący, operę w ogóle całą i yy, znikło mi niestety, nie?
A mi błyszczy ta ranga już. Mówię ci, zaraz będę mieć.
Przepadło. No. I mi niestety nie. No i przepadł filmik. A dobra, teraz zobaczę, czy się wło... czy się zaploadował i zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, już jesteśmy. Oczywiście tutaj y, elegancki kałaszek Keza. No, i chyba gorzej trochę jak po Terro jesteśmy. Mi się na anty lepiej gra, jeżeli chodzi o
Ale następna runda będzie anty. Nie.
połowa następna, no niby tak, ale... Oj, chyba dostał raz. Ale z lewej był. A od razu one tapa dostałem.
Nie słyszę, dobra.
Jak on strzelił strzał w piłkę. No i yy, dziesięć w jednym dostał tamten. Kurde, słabo nam idzie teraz. Czekaj, to dlatego, że one tapa dostałem po prostu, nie? Nie dobra, deserta muszę wziąć, bo M P siedem jest za droga. Że tak powiem. Oczywiście dosłownie tak, dosłownie tak samo jak w tamtej rundzie wyszedł.
Ładek.
Identiko, też na kucka i też tak samo. Po prostu wyszedł, nie? I one tapik łatwy w głowę.
Dobra, idziemy tu. Coś tu, ja idę tam.
No dobra. Ja, ja lewo patrzę, ja lewo patrzę. Ja wiem, jak on wychodzi i prawdopodobnie teraz ten sam błąd zrobi.
Leży.
Oj, milimetr nad głową mu strzeliłem. Oj, dostał chyba dwa razy w ciało. Ale nie wiem.
Cii, ci, ci.
O, co?
Jednak nie dostał, ale... No trochę zepsułem, bo milimetr nad głową mu dosłownie trafiłem. Widzowie to widzieli pewnie. Ale dobra. Wiem, ja może tu pobejtuję, postrzelam do niego, a ty z drugiej strony go weź. Tego po lewej.
No.
Sorry, życie.
A, dostałem, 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 masz Od prawej idzie jeszcze.
No nie wiem, tylko dwie kule w magazynku.
Prawej.
Mam równo jeden H P.
Prawej jest.
No dziewięć H P chłopowi zostawiłem. dziewięćdziesiąt jeden film, coś, coś. Ale to dlatego, że ja do... Widzieliście to widzowie, na pewno ja w niego wyskoczyłem normalnie, ale miałem dwie, dwie kule tylko. A go mega wystraszyłem. Jeszcze cię z... Kurde, widział mnie, jak przyszedłem.
Uwaga, tutaj jeszcze idzie.
No dostał dużo.
Leży. No mało.
Jest tam, gdzie zawsze.
Widział mnie, dobra. G G.
Czego też jest? Aha. Dosłownie czternaście H P miał chłop. Dobra, ja muszę iść balkon.
Dobra, ty idź po prawo. Nie, ty idź po prawo, ja idę po lewo.
Dobra. Tylko nie wiem, gdzie jest tam ten typ. Dobra. Kałach Galil, kałach Galil, kałach.
On zawsze tu wchodzi.
Oj, oj, oj.
Leży.
Zdechłem, ale chyba dostał trochę. Ale jak coś, to masz mojego tego. O.
No super.
szesnaście w jednym chyba dostał. No ja muszę góra iść ewidentnie. Ty pójdź lewo, bo ten po lewo jest nawet słaby, a ja pójdę góra. Po lewo po prostu wszystkie rundy robi to samo, nie?
Mm.
Nawet nie sprawdziłem ich statystyk. I oczywiście nie umiem skakać. Adek i jego skoki, część pierwsza. Bardziej Adek i jego nieudane skoki, część pierwsza. Mi się to nie udało. Jest tu, za tą dużą skrzynką.
No super, no.
Może właśnie przeszedł gdzieś. A raczej został tam. Nie.
Dobra, się wkurzyłem troszeczkę. Nie powiem, że nie. No to jednak... Super jestem. Czekaj, weź się schowaj. Ja bym wyleciał na niego. Dobra, niech myślą, że tylko ty tu jesteś.
No super.
Aha, jeszcze A W P dostałem z boku.
Let's make this right as rain.
Nie wiem, chłop dosłownie co rundę kupuje palaka. Nie wiem.
Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life.
Nie no. Kurde, lagi ma.
We are out of here.
Dziko. Uff. Co to było? Jak se usiadł. Ja nie mam nic. No jak chłop przez ścianę mnie zabił? Nie, nie. Dlatego. cztery sześć pięćdziesiąt.
For Queen and country, men.
Mało, mało.
Deploying flashbang.
To dostał niego. Aha, nawet nie dostał chłop. Ale dostał.
To chyba kolejna ranga coraz dalej. Dobra, widzowie, jesteśmy tutaj, ze snajpy mnie próbuje zabić.
Tu.
Nawet nie zauważyłem, jakiego miał chłop skina. Ale jesteśmy w kolejnej rundce.
These fellas are gonna regret waking up this morning.
I to jest ostatnia rundka w tym odcinku. Co prawda trwa odcinek osiemnaście minut. Bo musimy troszeczkę dłużej żyć. Tutaj. A, też chciałem tu napisać, ale już nie zdążę raczej.
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
W ogóle sobie możesz zobaczyć, konto mi podpisał youtuber pewien. Którego oglądam. Możesz zobaczyć konto takim.
Gdzie oni?
No jeden dead, drugi był z headem wycelowany. Tak. Cicho po tym muzyki.
Dalej gdzie ci podpisał?
Co?
Gdzie ci podpisał?
Jeszcze raz powiedz.
Gdzie ci ty podpisał?
Rushing in.
No i ten w komentarzach na Steamie dał tego emotka.
Sneaky beaky like.
No i znowu ginę. Nie wiem, oni ciągle idą w to samo miejsce, trzeba ich jakoś tam wziąć. Tylko tu od góry nie ma nigdzie ktoś.
Ja idę tam. Ty idziesz w dół, ja idę tam.
Jadł? Dobra.
Gear up. We aren't going on a windy walk here.
Jeszcze nie
Mało dosyć. Jest tam na górze. Uwaga, do góra.
Plecy jeszcze chłop był. Nie wiem, wszystkie rundy, dwie rundy chłop idzie w górę i nagle jedną wejdzie dół. I mnie jeszcze od tyłu weźmie. Dobra, dwójkę trzeba górę raszować. We dwójkę musimy ich raszować górę.
Gear up.
Tu innej opcji raczej nie ma.
We're going in.
Ja W P siedzi.
No jaka bupa w tej rundzie? Nie wiem. Nie wiem, trzeba jakąś... Przepraszam za jakieś dźwięki w tle. Ale no trzeba tego... Taktykę znaleźć jakąś inną na nich.
Let's move out.
Czekajmy.
Dobra, ja stoję i się nie ruszam, bo oni mają A W P.
Co?
Znaczy jeden na pewno ma. Ale to jeszcze szybę rozwalę.
Gdzie? Flash.
Deploying flashbang.
Jak heada miał włożonego. Nie wiem, gdzie, nie wiedziałem, czy to coś zgryć, to głowa. Okej.
Leży.
Now you're right on, you're right on.
Biorę A W P.
Ja też chciałem właśnie wziąć. O! Dobra, twoja emeczka. Fajną masz tą emkę.
Ja będę tutaj stać, czekać.
Ja się nie kupiłem żadnego flasha.
Daję Polak.
Oj, laga dostałem, nie.
Czekaj, jest tu? No i swoi w tej A W P.
Dobra, ja tym razem biorę A W P. Też. Choć nie wiem, czy ty kupujesz. Bo się niby stać, ale nie kupuję na pewno.
Gościu ma w opisie,
Co ma w opisie?
że lubi A W P, właśnie widzę. No nie wiem.
Aha. Nie wiem. Ten, co ma mniejszy level, jest lepszy. Ja nie wiem, czy on już przebił ten czterdziesty level i odnowiło mu się, czy jak. Nie wiem, jak to się sprawdza za bardzo. Levele. Jeszcze dół jest chłop. Nie wiem, zawsze idą tą górę i nagle...
Nie wiem, gościu gra za stara.
Nie wiem, trzeba ciężkie działa wytoczyć. Mam na myśli nagab. Tak krótko mówiąc. Jakby ktoś nie zrozumiał z was. Chociaż jedną honorową wygraliśmy. Dobra, biorę to. Nie chce mi się Negevem grać.
Leży. Leży.
No i dziewiętnaście w dwóch chłop dostał chociaż. Co ja zrobiłem? Jedynkę kliknąłem i coś się... Nie wiem, co to było. W sklepie jedynkę kliknąłem. Dobra, ja dam zaraz tego. Aha, ty masz rewolwera.
Co robię? Robię to samo. No, nie robię tego samego. Leży.
Nie wytrzymam z nimi.
Nie, dobra widzowie, my to kończymy, tylko coś jeszcze szybko tutaj zrobię. Caps locka jeszcze mam. Nie mogę ry napisać. O. Dobra. Dobra, walić to. Nie wiem, walić ich. Dobra, jeszcze szybko wejdę do ciebie do y, lobby, żeby się pożegnać tu z widzami. Dobra widzowie, my kończymy ten odcinek. Yy, było źle. Trochę dobrze, trochę źle, no i co? Pa, pa. Pożegnaj się.
O.